Na wstępie chciałbym podziękować za zaproszenie do wywiadu, za ciekawe pytania. Jest zimno, więc postaram się odpowiadać krótko. Mój pogląd na regulację rynku jest taki, że rynek zawsze istnieje w jakimś otoczeniu prawnym i instytucjonalnym. Wyobrażenie, że może istnieć wolny rynek bez żadnego otoczenia prawnego i bez żadnych instytucji jest absurdem. W związku z tym musimy rozpatrywać regulacje z punktu widzenia rozwoju gospodarki narodowej. Regulacje mogą ten rozwój umożliwiać lub tłamsić. Jestem zwolennikiem e, takich regulacji, takiego prawa gospodarczego, które rozwój gospodarczy umożliwia, e, a nie powstrzymuje. Oczywiście jest też aspekt konkurencji kapitału narodowego z kapitałem zagranicznym e, i musimy zważać na to, żeby regulacje gospodarcze, które są ustanawiane, e, sprzyjały, e, były neutralne bądź sprzyjały kapitałowi narodowemu. W tej chwili mamy sytuację taką, że większość regulacji gospodarczych ustanawia Unia Europejska. Ona oczywiście jest programowana w interesie państw zachodniej piętnastki, najsilniejszej unijnej piętnastki. Jest oczywiście też pytanie o, o to, ile ma być tych regulacji. Oczywiście dla rozwoju gospodarczego dobrze, żeby nie było ich bardzo dużo, ale bez żadnych regulacji się nie da. Jestem zwolennikiem prowadzenia polityki antymonopolowej, jestem zwolennikiem oczywiście jakiejś regulacji energetyki, bez tego się nie obędzie. W tej chwili właściwie mamy administracyjną regulację cen w sektorze energetycznym i nikt nie ma pomysłu na inną organizację tego sektora. Okej, druga część pytania, czyli które dziedziny gospodarki są kluczowe? No oczywiście energetyka wspomniana, oczywiście zbrojenia. Oczywiście jest też tak, że to się zmienia w czasie. Na przykład sto lat temu nie mieliśmy telekomunikacji, nie mieliśmy informatycznej kryptografii, w tej chwili mamy. Jest to branża strategiczna. Czy da się podać jakiś prosty katalog branż strategicznych? Wydaje mi się, że nie. To jest przedmiot politycznej dyskusji, o to się będziemy spierać. Natomiast na pewno przede wszystkim komunikacja, infrastruktura krytyczna, energetyka i zbrojenia. Ostatnia część to pytania, czyli czy jest wspólny punkt pomiędzy K N P i Ruchem Narodowym, jeżeli chodzi o traktowanie małych i średnich przedsiębiorstw. Nie wiem dokładnie, jakie jest podejście K N P do małych i średnich przedsiębiorstw. My mamy świadomość, że małe i średnie przedsiębiorstwa to są z reguły właśnie te polskie przedsiębiorstwa, są one nieproporcjonalnie w porównaniu do międzynarodowo działających korporacji obciążone podatkowo. I oczywiście jesteśmy za tym, żeby te warunki wyrównać, odciążając je z nadmiaru, czy to obciążeń podatkowych, czy to niepotrzebnych, niepotrzebnych regulacji ograniczających im możliwość działania.
Uważam za nieporozumienie ten stereotyp, jakie część libertarian czy tak zwanych wolnościowców próbuje przykleić narodowcom, to znaczy, że jest im blisko do socjalizmu. To wynika z takiego semantycznego przesunięcia, jakie dokonało się wśród zwolenników niektórych poglądów właśnie takich na przykład jak libertariańskie czy, czy też dogmatycznie liberalne, że socjalizmem jest wszystko, co nie jest zgodne z ich poglądami. Oczywiście w tym klasycznym pojęciu socjalizm to jest dążenie do eliminacji własności prywatnej i rynkowych rozwiązań, rynkowej wymiany ekonomicznej. Nie sądzę, byśmy mieli w ruchu narodowym kogokolwiek, kto byłby przeciwnikiem własności prywatnej i rynkowej wymiany dóbr. To, nad czym jest dyskusja, to jest rola państwa i tu oczywiście jest duże pole do sporu. Ja, mając wrażliwość, nazwijmy to prorynkową, bynajmniej nie uważam, że państwo powinno być wyeliminowane. Przeciwnie, jestem zwolennikiem istnienia państwa polskiego, jestem zwolennikiem, aby to państwo było silne, aby dobrze spełniało swoje obowiązki. Czy dlatego jestem socjalistą? No nie sądzę. Także podchodźmy uczciwie do swoich poglądów. Myślę, że likwidacja wszelkich polityk publicznych nigdy w warunkach demokratycznych ani niedemokratycznych nie ma szans, w związku z czym trzeba po prostu dyskutować konstruktywnie, a nie etykietkować się socjalizmem. Czy ruch narodowy może skręcić w lewo? Mm, nie wydaje mi się. Co to miałoby właściwie znaczyć? <laughs> Co to właściwie miałoby znaczyć? Jesteśmy w tej chwili klasyfikowani przez niektórych jako skrajna prawica. Oczywiście jeśli wziąć rozwiązania gospodarcze, to wydaje mi się, że też, jeżeli można w ogóle gospodarcze rozwiązania klasyfikować jako prawica i lewica, reprezentujemy, powiedziałbym, umiarkowaną prawicę, jeżeli chodzi o podejście do kwestii gospodarczych. Pytanie niełatwe, trudno jest wybrać pięć rzeczy i wskazać które, w ten sposób, które są najważniejsze, no ale spróbujmy. Po pierwsze, rozpocząłbym organizację obrony terytorialnej, a także zdjął wszystkie blokady, które w tej chwili są ponakładane na organizacje zajmujące się szkoleniem z zakresu obronności, promowaniem obronności, promowaniem strzelectwa i organizacją oddolną obywateli, żeby byli w stanie bronić swojego kraju. Druga sprawa, powstrzymanie wszystkich dotacji rządowych, samorządowych, unijnych dla skrajnej lewicy, dla tych, którzy promują postawy antypaństwowe, a postrzegają swoją misję jako rozwalenie tradycyjnej kultury opartej na wartościach chrześcijańskich. Trzecia sprawa, likwidacja C I T u i zastąpienie go prostszym, wydajniejszym i przede wszystkim nie promującym zagranicznych międzynarodowych korporacji podatkiem obrotowym. Następna sprawa, przygotowanie akceptowalnej propozycji emerytury obywatelskiej, rozpisanie referendum w tej sprawie i w wypadku pozytywnej odpowiedzi społeczeństwa, której bym się spodziewał, a przystąpienie do demontażu zusu. Ostatnia sprawa, likwidacja tego sposobu opodatkowania pracy, jaki mamy w tej chwili, że mamy podatek dochodowy, mamy składkę zdrowotną, mamy składki emerytalne i tak dalej. Połączenie tych wszystkich rzeczy narzuconych na pracę w postaci jednego prostego funduszu Płac, który byłby odprowadzany najlepiej przez przedsiębiorcę, żeby ludziom tym głowy nie zawracać i który byłby niższy niż obecnie. To by też rozwiązało problem tak zwanych umów cywilnoprawnych. Nie byłoby tego, nie, nie opłacałoby się po prostu ludzi zatrudniać, kombinować i tak dalej. Trzeba też pamiętać o mikroprzedsiębiorcach i oni też jakąś formę podatku musieliby odprowadzać. Ten podatek należy dla nich obniżyć. Jeżeli ktoś ma jakieś zastrzeżenia do Artura Zawiszy, niech je artykułuje, niech pisze tekst, Artur będzie wtedy polemizował. Ja nie mam zamiaru komentować plotek czy odnosić się do jakichś pomówień. Natomiast jeżeli ktoś ma jakieś kontrargumenty, no to po prostu niech to podda w dyskusję formalnie, publicznie. Wówczas Artur będzie miał szansę na jakieś zarzuty odpowiedzieć. Dlaczego się godzimy? Dlatego, że mamy takie same poglądy, dlatego, że jesteśmy od wielu, wielu lat w życiu społeczno-politycznym i ze sobą współpracujemy, tak jak z każdym innym, z kim jest zbieżność światopoglądowa. Pytanie o element skrajny. Moim zdaniem w Polsce elementu skrajnego, jakiegoś ekstremizmu politycznego na prawicy to tak naprawdę nie ma. Powiedziałbym, że my i ludzie, którzy wokół się nas gromadzą, jesteśmy dość umiarkowani, konstruktywnie nastawieni, działamy w ramach prawa i naprawdę każdy, komu chce zaangażować się w ruch narodowy, myślę, że ma mniej więcej właśnie takie podejście. W pytaniu tym zostało wspomniane o jawnych nazistach czy neonazistach. Szczerze powiedziawszy, moim zdaniem takich ludzi w Polsce w zasadzie nie ma. Ze świecą by ich szukać, te wszystkie organizacje antyfaszystowskie, żeby dowodzić swojej tezy o istnieniu w Polsce zagrożenia faszyzmem, z reguły muszą po prostu zmyślać, dlatego że ludzie, którzy odwołują się do takich idei zupełnie obcych polskiej tradycji, to, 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 to jest jakaś garstka, to jest jakiś kompletny margines i oni nie są zainteresowani działaniem społeczno-politycznym, publicznym, promowaniem swoich poglądów, tak jak my to robimy, czy to w mediach, czy na uniwersytetach, czy w debacie politycznej. Organizacja komitetów wyborczych, organizacja ruchu społeczno-politycznego, który zajmuje się też rywalizacją polityczną, rywalizacją o poparcie, wystawianiem ludzi, nie wiem, w wyborach samorządowych, w różnych innych e, e, miejscach, gdzie można po prostu zabiegać o poparcie i promować swoje poglądy, to jest praca u podstaw. Nie da się ludzi nauczyć e, idei politycznych, zajmowania się polityką czysto teoretycznie. Polityką trzeba się zajmować praktycznie. Jeżeli my włączamy nowych ludzi w działalność polityczną, to to jest właśnie taka praca u podstaw. I oczywiście obok tego trzeba prowadzić akcje związane z pamięcią historyczną, z kulturą, nie wiem, z estetyką i to jest ważne oczywiście. Natomiast kluczowe problemy Polski to nie są w tej chwili problemy estetyczne, a nie problemy z niskim poziomem kultury osobistej. Moim zdaniem kluczowymi problemami w tej chwili jest niski poziom polskiej polityki. Jeżeli zdolnych ludzi, ambitnych nie zachęcimy do tego, żeby zmieniali sytuację polityczną w Polsce, to ona się po prostu sama z siebie nie poprawi.
Trudno mi powiedzieć, z którymi pro, punktami programowymi Kongresu Nowej Prawicy się nie zgadzam, ponieważ na stronie Kongresu Nowej Prawicy wiszą trzy programy wyborcze, różniące się pomiędzy sobą. Um, oczywiście y, główny zarzut wobec programu Kongresu Nowej Prawicy jest taki, że ten program jest e, nierealistyczny i to podwójnie nierealistyczny. Po pierwsze, e, że realizacja jego nie jest możliwa, e, już nie mówię w warunkach e, systemu proporcjonalnego, gdzie zawsze w parlamencie trzeba zawierać jakieś koalicje, ale niemożliwy w ramach e, po prostu demokratycznego państwa, ponieważ część postulatów obliczonych na likwidację całego szeregu, nie reformy, ale likwidację całego szeregu polityk publicznych, po prostu nie zostaną zaakceptowane przez społeczeństwo. Natomiast drugi poziom tego braku realizmu to jest kalkulacja polityki budżetowej. K N P promuje likwidację masy, znaczy całego szeregu różnych podatków, a jednocześnie zapomina, że w budżecie niezbędne są dochody budżetowe. Oczywiście znam ten pogląd, że się zlikwiduje administrację, natomiast trzeba pamiętać, że pierwsza pozycja wydatkowa w Polsce, stanowiąca ogromny udział procentowy w wydatkach państwa, to są renty, emerytury, wydatki społeczne. Tutaj wielokrotnie słyszałem wypowiedzi pana Korwina-Mikke, który mówi, że trzeba respektować te nabyte prawa. No to skoro tak, to największej pozycji się nie da zredukować. A więc trzeba myśleć o tym, żeby ten budżet się spiął. Liczenie na dochody z prywatyzacji to jest miraż. Dochody z prywatyzacji już zostały skonsumowane, do sprzedania w tej chwili właściwie prawie nic już nie zostało, ani na poziomie mienia komunalnego, ani na poziomie rządowym, za wyjątkiem kilku strategicznych spółek Skarbu Państwa, gdzie udział procentowy państwa i tak jest obniżony do bezpiecznego minimum. Pytanie o to, czy, czy mógłbym dołączyć razem z Przemkiem Wiplerem do K N P, gdyby nie powstał Ruch Narodowy. No, przypominam, że Kongres Nowej Prawicy zawiązał się wcześniej niż my ogłosiliśmy działanie Ruchu Narodowego w obecnej formie, a tak naprawdę te dwa środowiska też istnieją przecież od lat w polskiej polityce. dziesięć lat temu, gdy działaliśmy przeciwko wejściu Polski do Unii Europejskiej, już wtedy istniało środowisko narodowe i środowisko konserwatywno-liberalne w postaci Unii Polityki Realnej. Ja wtedy, przystępując do środowiska narodowego, a nie U P R-owskiego, wiedziałem, co wybieram. To wynikało z jakiejś decyzji, także myślę, że tak na to należy popatrzeć w długiej perspektywie. Długookresowa strategia medialna Ruchu Narodowego. Myślę, że nie należy mówić o strategii medialnej, należy mówić raczej o strategii komunikacji ze społeczeństwem. I ta komunikacja odbywa się oczywiście częściowo poprzez media, częściowo pośrednio przez jakieś nasze kanały komunikacji, nie wiem, przez media społecznościowe, strony internetowe, tego typu nagrania jak w tej chwili, a częściowo ona się odbywa na poziomie lokalnym bezpośrednio poprzez spotkania otwarte.
My postawiliśmy od samego początku w dużej mierze na komunikację bezpośrednią, dużo jeżdżenia po kraju, dużo organizacji spotkań, żeby ludzie mieli okazję nas spotkać, zobaczyć, kim jesteśmy, co mamy do powiedzenia. Komunikacja przez media jest trudna, dlatego że media, pomijając już to, że nas, mówiąc delikatnie, nie promują albo przedstawiają w fałszywym świetle, to po prostu przede wszystkim rzadko zapraszają, jak zapraszają, to przy okazji jakichś takich sensacyjnych tematów albo jakichś ostrych sporów ideologicznych, które mają dość luźny związek często z tym faktycznym interesem narodowym, który dzisiaj no po pierwsze rozgrywa się na poziomie rywalizacji międzynarodowej między państwami, po drugie rywalizacji gospodarczej. Po drugie, jest bardzo mało czasu, tematy dyskusji są narzucone, trudno jest powiedzieć to, co się rzeczywiście ma istotnego do powiedzenia. Jak sobie poradzić w tej sytuacji? No myślę, że robić swoje, cierpliwie czekać, aż społeczeństwo przekona się do tego, co mamy do powiedzenia. To już nastąpiło, na przykład jeżeli chodzi o euro. Polacy zmienili swój pogląd. Oczywiście sprzyjały nam wydarzenia zagraniczne, takie jak kryzys w strefie euro. Być może w innych sprawach też jakieś wydarzenia nam pomogą, także opinia publiczna przesunie się w kierunku naszych poglądów. No i przede wszystkim nie zrażać się do dziennikarzy. To są ludzie, którzy mm, też pracują w pewnym kontekście. Część ludzi pracujących w mediach ma poglądy w istocie podobne do naszych, natomiast nie mogą do końca tego okazać, ponieważ ci, którzy ich zatrudniają, narzucają trochę inną linię. Trzeba mieć tego świadomość, gdy się rozmawia z dziennikarzami, nie traktować ich jak wrogów, raczej cierpliwie tłumaczyć to, co się ma do przekazania. Pytanie trudne, na które nie ma dobrej odpowiedzi. Na wstępie stwierdziłbym, że ochrona zdrowia składa się z kilku sektorów i do każdego trzeba podejść nieco inaczej. Po pierwsze, czym innym jest ratownictwo medyczne, czym innym jest opieka paliatywna, leczenie psychiatryczne, czym innym jest taka podstawowa opieka zdrowotna, a jeszcze czym innym jest to, co w tej chwili się określa jako świadczenia wysokospecjalistyczne, czyli takie długotrwałe terapie realizowane w szpitalach. Myślę, że jeżeli popatrzeć na taką ekonomikę ochrony zdrowia, każda z tych subdyscyplin działa troszeczkę inaczej i można do niej zastosować inne podejście. Elementy rynkowe mamy w tej chwili już do podstawowej opieki zdrowotnej wprowadzone dość mocno. Część tych subdyscyplin ochrony zdrowia, takich jak na przykład stomatologia, samoczynnie uległy urynkowieniu ze względu na niewydolność państwowej ochrony zdrowia. W którą stronę można to zmieniać? To jest temat na długą dyskusję. Ja powiem tylko tyle, że zapoznawałem się z koncepcją popieraną zresztą przez lekarzy, a jakiś czas temu zaproponowaną przez Instytut Globalizacji, która nazywała się koncepcją bonu zdrowotnego. Wydawała mi się ona godna rozważenia. Ona się też opierała na tym podziale całej ochrony zdrowia na takie sub, subsektory, do których można zastosować odrębne rozwiązania ekonomiczne.
Mówiąc o rozwiązaniu Uniwersytetu Warszawskiego, w którejś z debat nie miałem na myśli likwidacji <laughs> uniwersytetu, miałem na myśli raczej rozluźnienie tej centralistycznej struktury. Wydaje mi się, że dużo łatwiej jest zmieniać instytucje mniejsze, więc gdyby na przykład kształcenie wyższe w Polsce nie było zorganizowane wokół takich wielkich molochów akademickich zatrudniających setki naukowców, podlegających jednym centralnym regulacjom, ale gdyby na przykład dać większą autonomię małym jednostkom naukowym, nawet nie takim jak wydziały, ale może nawet instytuty, to po prostu łatwiej byłoby je zmienić. One miałyby większą samodzielność, a więc mogłyby w różnym tempie w nich zmiany zachodzić. W tej chwili wydaje mi się, że funkcjonowanie takich wielkich jednostek naukowych, gromadzących setki naukowców zajmujących się najróżniejszymi rzeczami, po prostu konserwują pewien zastany układ. Podział, czy rozluźnienie, czy danie większej autonomii umożliwiałoby po prostu szybsze zachodzenie zmian na, na niższym szczeblu. Jak zdekomunizować polskie uniwersytety, które zostały ukształtowane po drugiej wojnie światowej poprzez uprzywilejowanie marksistowskiego podejścia, i to uprzywilejowanie w wielu miejscach trwa do dziś, oczywiście już tak nie jest przedstawiane, ale kadry często są te same. Wydaje mi się, że tego procesu nie da się zrobić odgórnie. Trzeba pozwolić działać młodym naukowcom, którzy mają często poglądy inne. No i przede wszystkim nie promować naukowców o poglądach lewicowych. Dbać o to, żeby ludzie, którzy, szczególnie to ma miejsce w humanistyce, bo w naukach technicznych może nie, ale w humanistyce niestety ciągle promowani są ludzie o poglądach lewicowych i tak nie powinno być. Do Stowarzyszenia Grunwald podejście jest krytyczne. Nie uważamy tego za część swojej tradycji w żaden sposób. Do Bolesława Piaseckiego i Paksu zdania są podzielone. Niektórzy patrzą na to krytycznie, wiele osób rozumie uwarunkowania, w jakich znaleźli się narodowcy po drugiej wojnie światowej i uważają, że taka strategia przetrwania, jaką zastosował Piasecki, chronienia ludzi poprzez stworzenie takiej formacji jak Pax i przynajmniej w niewielkim zakresie promowania jakiejś wartościowej literatury, była wartościowa. Ja nie czuję się na siłach rozstrzygać tego sporu, nie żyłem w tamtych czasach, nie wiem, co bym wybrał i jak się zachował, gdybym musiał żyć w okresie stalinowskim, będąc narodowcem. Pytanie o rodzinę Giertychów trzeba rozpatrywać indywidualnie. Jędrzej Giertych był, jest autorem wielu wartościowych pozycji, wielu też pozycji kontrowersyjnych. Myślę, że warto je czytać, żeby sobie wyrobić pogląd. Maciej Giertych oczywiście ma pewne kontrowersyjne i poglądy, i Polityczne i zachowania w okresie P R L u, ale też zrobił wiele rzeczy niezwykle wartościowych. Natomiast, natomiast Roman Giertych no, w tej chwili krytycznie ze względu na woltę, jakiej dokonał. Żałuję, że tak się stało. Krytycznie do tego podchodzę. Uważam, że jeżeli ktoś angażuje się w jakieś środowisko, przyjmuje jakiekolwiek role eksponowane publicznie, no to siłą rzeczy zobowiązuje się do jakiejś też lojalności środowiskowej i nie powinien z dnia na dzień przeskakiwać do środowiska de facto konkurencyjnego. No ale to wybór Natalii. Żałuję, że tak się stało. Niemniej życzę jej wszystkiego dobrego w ramach tego wyboru, jakiego dokonała. Wszystkie. E, oczywiście wszystkie stanowiska. To nie jest tak, że w Polsce brakuje ludzi z kompetencjami. Oczywiście może ci ludzie z kompetencjami i ludzie wartościowi nie mają doświadczenia rządowego, bo nie są zapraszani do pełnienia wysokich funkcji. Natomiast moim zdaniem nie brakuje specjalistów od różnych dziedzin, którzy mają patriotyczne podejście. Sytuacja jest w tej chwili taka, że oni po prostu albo nie mają pola do zaangażowania politycznego, albo ze względów zawodowych nie do końca ujawniają się ze swoimi poglądami, ze względu na realia pracy zawodowej. Z tych samych względów ja też nie mogę mówić o takich nazwiskach, ale w trakcie swojej i obecności w polityce, i później obecności w tym sektorze pozarządowym, współpracy z ekspertami, poznałem naprawdę wielu dobrych profesjonalistów w swoich dziedzinach, którzy mogliby pełnić bardzo wysokie stanowiska w państwie, a którzy często nie są wykorzystywani, bo po prostu partyjniackie mechanizmy awansu promują ludzi czasem bez poglądów, bez kompetencji, za to cwanych. Dzięki za wszystkie pytania, nie były łatwe, zdaję sobie sprawę, że pewnie nie odpowiedziałem na wszystkie wyczerpująco, ale gdybym miał do każdego podejść w stu procentach wnikliwie, to pewnie ten wywiad trwałby kilka godzin, a chciałem, żeby materiał, który zarejestrowaliśmy, dało się obejrzeć. Jeżeli ktoś chciałby któreś z tych tematów dyskutować, to zapraszam czy to na swoje profile w mediach społecznościowych, czy po prostu do współpracy z Ruchem Narodowym. Prędzej czy później będzie okazja, żeby spotkać się osobiście i podyskutujemy.